Czy istnieje coś gorszego niż zdrada? Tylko choroba własnego dziecka. Szokujące wyznanie. Stop! To jest wiadomość, która łamie serca. Joanna Opozda, jedna z najjaśniejszych gwiazd polskiego showbiznesu, ujawniła przerażające, trzymane w tajemnicy szczegóły z życia prywatnego, które na nowo wstrząsnęły tysiącami fanów. Aktorka, znana z ról w PierwszaMiłość i burzliwego związku z Antonim Królikowskim, opowiedziała o tragicznej, dramatycznej chorobie swojego malutkiego synka, Vincenta. Miesięczne niemowlę trafiło do szpitala z odmiedniczkowym zapaleniem nerek. Ta nagła i pilna sytuacja, ten cios prosto w serce matki, była dla niej prawdziwą traumą i całkowicie przewartościowała jej życie. Dzisiaj poznamy sekret jej niezwykłej siły i dowiemy się, jak to bolesne, upokarzające doświadczenie wpłynęło na jej definicję wdzięczności i bezgranicznej miłości. Oglądajcie do końca, bo finał tego wyznania jest mocny, wzruszający i zmusza do refleksji nad tym, co w życiu jest naprawdę ważne. Joanna Opozda to nazwisko, które błyszczy na polskich salonach, będące synonimem sukcesu, piękna i nieugiętości. Od skromnych początków jako modelka, przez studia aktorskie na P W S T w Krakowie, aż po kultową rolę Jowity Kaczmarek w PierwszaMiłość, udowodniła, że aktorstwo to jej głęboka, paląca pasja i prawdziwe powołanie. Nie bała się ról ambitnych, takich jak w Brigitte Bardot Cudowna, ani wyzwań medialnych. Jej medialna obecność rosła, ale wraz z nią rosła także cena sławy i prywatności. Jej związek, a następnie burzliwe, publiczne rozstanie z Antonim Królikowskim, na oczach całej Polski, stało się ogromną, narodową dramą. Aktorka publicznie wyznała, co oznacza dla niej zdrada w rozmowie z Mateuszem Szymkowiakiem ze Świata Gwiazd. Zdrada, nieważne czy jesteś w ciąży, czy jesteś kobietą, czy jesteś mężczyzną, to jest zawsze trauma dla człowieka. To jest tak, że sypie ci się, wiesz, całe życie, nagle jakiś domek z kart się rozsypuje i jest to potworne uczucie. Te słowa, choć bolesne, stały się faktycznym uderzeniem w tabu i wyzwoleniem dla wielu kobiet, które przechodziły podobne cierpienia. Jednak nawet ten ból, to publiczne upokorzenie, nie mogło się równać z cierpieniem o własne dziecko, to był ból fizyczny i psychiczny. Narodziny Vincenta dwudziestego drugiego lutego dwa tysiące dwudziestego drugiego roku były dla Opozda momentem przełomowym, spełnieniem marzeń, ale i początkiem najcięższej próby w życiu.
Samotne macierzyństwo w cieniu zdrady, medialnego zgiełku i ciągłej presji mediów. Opozda otwarcie przyznaje, że pierwszy rok macierzyństwa był najtrudniejszy, to była walka z niedosypianiem, nocnymi pobudkami, koniecznością ochrony prywatności syna i walką o przetrwanie w trudnym momencie. Jeden z naszych fanów, obserwujący jej historię, napisał: to jest niepojęte, ile siły miała w sobie ta kobieta. Inna by się załamała po takiej zdradzie, a ona musiała walczyć o siebie i o dziecko. Prawdziwa wojowniczka. Sekret, który trzymała w sobie, dotyczy tragedii, która rozegrała się, gdy Vincent był zaledwie miesięcznym niemowlęciem. W ekskluzywnym wywiadzie dla Świata Gwiazd Joanna Opozda wróciła pamięcią do traumatycznego pierwszego pobytu w szpitalu. Jej syn, maleńki Vincent, zmagał się z odmiedniczkowym zapaleniem nerek. Gwiazda wyznała, że nie ma nic gorszego niż patrzenie na ból własnego, bezbronnego dziecka. Jak dziecko ci zachoruje i patrzysz na ten cały ból, to nie ma nic gorszego w życiu. Moje dziecko, gdy wylądowało w szpitalu pierwszy raz, miało miesiąc, równo miesiąc. I to było straszne. Miało odmiedniczkowe zapalenie nerek. Co gorsza, sama była wtedy w połogu i z gorączką. Opozda wspominała fatalne warunki i upokorzenie, które zgotował jej los. Ja też byłam wtedy w połogu, też byłam chora z gorączką. Spałam z nim na podłodze w szpitalu, warunki fatalne, gdzieś na kocu. Bo to wiesz, to nie ma, to jest dla dziecka, a ja jeszcze karmiłam wtedy z piersi, więc chciałam po prostu mieć go przy sobie, żeby go też karmić. To, co przeżyła, to nie tylko ból fizyczny i niewygoda, ale i trauma psychiczna, lęk o życie swojego synka. Najbardziej porusza jej wspomnienia o tym, jak cierpiał mały Vincent. I to było tak straszne dla mnie, jak pamiętam doświadczenie, jak zobaczyłam, jak on płacze, jak on ma to cewnikowanie, jakieś, wiesz, pobieranie krwi z główki, bo to malutkie dziecko. To była dla mnie trauma. To są fakty, które chwytają za gardło i uświadamiają nam, jak kruche jest życie. Ten dramat, to piekło w szpitalu, uświadomił jej, co jest prawdziwą wartością i jak mało znaczą medialne dramy. Po tym doświadczeniu Joanna Opozda przewartościowała swoje życie, a smutek i lęk zmieniły się w głęboką, dojrzalszą wdzięczność za każdy zdrowy dzień. Oto co na temat tego wstrząsającego wyznania mówią fani. Ich komentarze są świadectwem empatii i zrozumienia. Komentarz pierwszy. Mój syn też chorował, jak miał miesiąc. To jest gorsze niż zdrada i jakikolwiek rozstał. Szok, że musiała spać na podłodze. To jest tragedia, ale jej wdzięczność to szansa. Trzymaj się, Joanno.
Ten głos koncentruje się na współczuciu i uznaniu tragedii macierzyństwa, stawiając zdrowie dziecka ponad relacje partnerskie. Komentarz drugi. Wszyscy patrzyli na dramę z Królikowskim, a ona przechodziła taki smutek samotności. To jest prawdziwy fakt z życia gwiazd, nie tylko czerwone dywany i bankiety. Jestem pełen podziwu dla jej siły. Ten komentarz porównuje dramę publiczną z traumą prywatną, podkreślając ukryte cierpienie aktorki. Komentarz trzeci. Naprawdę praktykuję tę wdzięczność. Te słowa są dla mnie uwagą i inspiracją. Zdrowie dziecka to największy sekret szczęścia. W końcu Opozda mówi prawdę o tym, co najważniejsze. Ten głos podkreśla aspekt wdzięczności i przewartościowania życia, które stało się dla fanów inspiracją. Dzisiaj Joanna Opozda cieszy się każdym uśmiechem synka, który jest jej oczkiem w głowie i największym darem. Mimo publicznej afery i prywatnej traumy, to właśnie Vincent jest filarem jej nowego, lepszego rozdziału. Aktorka, choć nadal samotna, znalazła w dziecku bezgraniczną miłość i siłę, które pozwoliły jej przetrwać najgorsze chwile. Wyznała to tak pięknie. Codziennie się cieszę z tego, że po prostu moje dziecko jest na przykład zdrowe. To jest dla mnie bardzo ważne, bo mój syn chorował ciężko. Dziś gwiazda cieszy się z każdego uśmiechu synka, który jest jej oczkiem w głowie. To jest klucz do zrozumienia jej emocjonalnej drogi, od zdrady do wdzięczności, od rozpaczy do nowej nadziei. Ta historia to uwaga dla wszystkich. Zdrowie jest najważniejsze, a miłość matki potrafi przenosić góry. Dziękujemy, że towarzyszyliście nam w tej emocjonalnej podróży w głąb prywatnych sekretów Joanny Opozda. Pamiętajcie, nasz kanał dostarcza Wam pilnych i wstrząsających informacji ze świata anime news i celebrytów. Jeśli interesują Was nowości, dramy i przeglądy z tego uniwersum, nie czekajcie. Zostawcie łapkę w górę, udostępnijcie ten materiał i koniecznie subskrybujcie nasz kanał, włączając dzwoneczek, aby być na bieżąco ze wszystkimi newsami ze świata gwiazd i kraju kwitnącej wiśni. Do zobaczenia w kolejnym materiale pełnym emocji i faktów.